Cześć, no to jest odcinek, no można powiedzieć, że drugi, bo przed chwilą się plik usunął. No ja w ogóle nagrywam z Mroczek Ty, ona też ma kanał, przywitaj się.
Siema. Siema, siema.
No, jedynie tylko to zdobyliśmy i crafting zrobiliśmy sami. I w tamtym odcinku, który się usunął, chcieliśmy pokazać pszczoły, no ale teraz nie ma nagle tych pszczół.
Tam gdzieś dalej są chyba.
No i tam byliśmy, tam widać tą wioskę, ale to była wioska opuszczona, bo była wioska zombiaków, w której już nic nie ma.
A dlaczego?
Ogólnie masz marchewkę i świnia za tobą lata.
No właśnie widzę, a tu jest ten, pszczoła, czy tam osa, nie wiem jak to się nazywa.
O właśnie, no to jest ta pszczoła czy osa, nie wiadomo. Ona cię będzie gryźć.
Ała!
I teraz masz truciznę.
Jaki down, dobra, uciekamy.
No uciekajmy.
A i znaleźliśmy fajne miejsce na domek, bo mamy trzy biomy obok. Tutaj myślę, co nie? To skopiemy i już.
Mam coś takiego. Bo
I tu mamy, od razu mamy bagno, tam mamy dalej góry, a tam mamy wodę.
tam piasek nawet jest, tam chyba jest sta. Ogólnie. Można
No tak, no przecież o tym ten gadam cały czas.
A, no to sorry. Ogólnie postawię crafting już. Jakby co.
Dobra.
Możesz sobie zrobić.
Trzeba to skopać.
Ja sobie zrobię tą łopatę, bo i tak będę szedł pewnie po piasek, na szyby. I też musimy wykopać jakieś kamień. Oczywiście. Bo kamień jest najważniejszy, żeby zrobić piecyk.
No.
Ogólnie muszę coś zjeść, bo widzę, że mam zero głodu. No nic nie miałem do zjedzenia. Tak jakby.
A masz w ogóle, ile masz do zjedzenia? Masz jakieś jedzenie?
No zjadłem przed chwilą marchewki, bo były. Zrób sobie łopatę.
Bo ja mam dużo jedzenia. No i tam po co, na razie nie. Dobra, kładź łóżko szybko.
Łóżko?
Żeby nie było stworów.
No to idziemy. Śmiesznie kładziemy te łóżka.
No.
W tamtym odcinku tak samo było.
No bo nie stworzyliśmy sobie jeszcze tego.
Domku. No ale domek zaraz będziemy robić, co nie?
No znaczy ogólnie ustaliliśmy sobie przed chwilą, że robimy dwa domki blisko siebie, ale no, z takim przejściem.
Tak. Ogólnie to robimy małe domki, co nie? Bo duże to się nie opłaca na razie.
No ja zrobię sobie taki początkowy, myślę.
Ja tak zrobię na 6 kratek czy coś takiego.
Ja jeszcze nie wiem, ale coś koło tego.
Gdzie jest ten?
Zrobię mały, ale praktyczny.
No, ja też. Wow, tarcza tu jest.
Jaka tarcza?
No tarcza mi pokazała się, tylko że nie mam żelaza.
A, okej, okej.
Ogólnie to ja chcę sobie zrobić domek tutaj.
Okej, to ja się odsunę tam dalej.
Nie no, ty sobie zrób tutaj.
Nie no, tu se zrobię, pa.
No dobra. 4, 5 i 6. I tutaj będzie tak samo. Albo trochę mniej.
Ja sobie zrobię takie, że mam wszystko w ścisku takim.
Coś przerwało na chwilę, ale już nagle działa. Nie wiem, co to było.
Dokładnie.
Jakieś... Ogólnie to przepraszam za to.
Ale już stwierdziliśmy, że tego pliku nie opłaca się usuwać, bo po prostu by było pełno plików i no.
Tak. To można powiedzieć...
Byście nie wiedzieli, o co chodzi.
Bo to można powiedzieć, że to jest chyba już drugi odcinek jakby. A może też tamten wstawię. Zobaczymy.
No, zobaczymy.
Bo jeszcze nie wiem, czy się usunął, bo nie wychodziłem jeszcze zobaczyć, ale mi pokazało, że coś tam przerwało nagrywanie. Jak będzie, to dobrze. To też wstawię. Ogólnie to dzisiaj mamy w planie jakieś takie dwa odcinki nagrać, czy coś takiego. Co nie?
No i postawimy chyba pod rząd, tak mi się zdaje bynajmniej.
A mi się zdaje, że może jeszcze dzisiaj nagram jeszcze jeden, czyli może tak, dwa odcinki wlecą. Jak tamten będzie, to też będzie, co nie?
Tak.
No. Ogólnie mam domek na 6 kratek, co nie?
No.
I mam tylko dwie kratki jakby takiego odstępu, czyli nawet nie mogę podskoczyć. Co nie?
No, ja mam wyżej.
A może w sumie też tak zrobię, bo jak tak patrzę, to tak mega nisko jest.
No masz trochę dom jak taki kloc.
No. Taki klocek.
Jak to wygląda?
No. To ty już zrobiłaś lepszy.
Poka ten dom.
Piękny, co?
Tak. O nie.
No, po prostu jestem Januszem budownictwa, nie?
Tak.
No.
Podwalisz ten, jak to się nazywa? Serię od Kacpra Rejca.
Ta. A, no i wbijajcie na kanał też Capix Gamer.
Dobra, daj ten crafting.
Co nie? Bo chłop się rozwija dopiero tak jak ja. Co nie?
No, wypromujemy go, co nie?
No, trzeba.
Trzeba, trzeba. Przeżył piekło, co nie?
Tak, tak, tak.
No, niech się cieszy, chłopak.
<laughs>
No.
Na razie takie małe chatki, a potem sobie je rozbudujemy.
No. Też tak myślę właśnie, chciałem powiedzieć. Ogólnie mi się siekiera już skończy.
Serio?
No.
Ło, to szybko.
No bo przecież ja dużo razy niszczyłem te, bo źle postawiłem, albo że ten taki kwadraciak był.
No ja mam też koniec prawie, ale no to wiesz, jeszcze troszkę.
No ja już można powiedzieć, że domek mam zrobiony. I tu mam taki pulpit, na którym będziesz dzwonić do mnie. XD.
<laughs>
Ciemno mam tutaj, a ogólnie podłogę to robisz, czy nie?
No robię. W sensie to jest początkowy domek, ale myślę, że i tak będziemy tu wracać.
Pokaż. O! <laughs> Jakie drzwi! Śmieszne.
No pa. I możesz wejść gdzie chcesz.
Tam był pająk, czy co? Nie. Skąd ty masz skrzynkę?
No zrobiłam.
A, no tak, bo ty masz dużo drewna.
No. Ja to właśnie tak ozdobię, żeby było światło, ale nie ten.
Łopata mi się skończyła.
Ta już?
No.
Ale ci się wszystko szybko kończy.
No właśnie, wiem, ale dlaczego?
Nie wiem.
Przecież nic nie zrobiłem.
<laughs>
Dobra, jeszcze tutaj. O, jeszcze się...
Ja sobie ozdabiam ten domek jakoś.
Ja robię ten. No. No podłogę.
Okej.
Crafting ty masz już zrobiony, czy będziesz korzystać jeszcze z tego?
No już mam.
Okej. A masz jeden blok?
Czego blok?
Tego drewna, bo mi brakuje.
No chodź tu.
To mi dasz.
Odwróć się.
Gdzie? A. Jeden chciałem.
No to weź jeden.
No i się siekiera skończyła, nie wierzę.
<laughs> To superowo. Ogólnie.
No, tak wygląda moja hawira. No, po prostu są ściany.
Moja Hawira, jak powiedział. <laughs>
Ściany, co nie? Idę pożyć no ten. Jak to się nazywa?
Co?
Drzwi.
Nie mam już. A mam jedne. O.
To daj.
Chodź, ja ci zamontuję.
To zamontuj.
Ale ty masz tam ciemno.
No, no jest pięknie. No.
Ty, ja idę ten, zebrać
Co?
kobla. Zaraz.
Ja sobie zrobię patyki. Można powiedzieć, patyki tu są. Łopatę sobie zrobię. Tutaj jeszcze.
Ej, wiesz co? Zrobię sobie taką prowizoryczną farmę, taką,
Gdzie?
no gdzieś tu blisko, taką małą, żeby po prostu, no i żeby mieć po prostu ten.
Przy wodzie?
Bo mam kilka nasion tych do pszenicy i mam ziemniaki i ten.
Mhm.
To mogę zrobić sobie taką prowizoryczną.
No to dobrze.
Też ty pewnie robisz?
Nie, nie, nie. Szukam, gdzie by tu ten się zacząć kopać, tak jakby.
A. No czemu te świnie za mną <laughs> latają?
No bo masz marchewkę.
No ale to denerwuje.
Aj tam. O, już mam kobla.
Wow.
No, ale nie zebrałem, co nie? Tylko to po prostu.
Okej.
Dobra, kopię.
Myślę, że marchewki na razie nie sadzę. Myślę, że pszenica jest ważniejsza.
No, bo chlebek. Ile mam już?
Czekaj, muszę jeszcze...
4, to jeszcze 9 i na piecyk będzie. Ej, nie, dobra.
No, mam idealnie, dobra.
A też będziesz mi dawać te? Jakby?
Ta, ziemniaczki jeszcze zasadzę. Dobra. Na razie tyle chyba wystarczy. Chcesz zobaczyć?
Akurat wychodzę, bo piecyk będę robił, to w sumie zobaczę.
Taka malutka zobacz.
No, w sam raz. No.
No jak dla nas teraz to idealnie.
Tak, to prawda.
Sprawdź może, ile trwa odcinek.
12 minut. Sprawdzałem 2 minuty temu.
A, okej.
No, cały czas...
No i za ziemniakiem też łażą? Weje zabij.
Będzie... Nie, nie.
Dobra, musimy iść spać.
No.
Czekaj, jeszcze tu pobiję owce. Już je lecę do chaty.
Nie możemy, bo pokazuje mi, że musisz spać w nocy.
No to już będzie teraz. Już.
Aha, okej. Jaki piękny zachód.
Tak.
Tak to właśnie było.
Znowu przypadkowo kliknąłem w ile minut, ile sekund i minut trwa odcinek. Przypadkowo.
O nie.
No.
Ej, jak się robi mapę w ogóle?
Mapę? Potrzeba chyba jakieś te kartki chyba.
No ja mam kartki.
Chyba. Nie wiem. To ci nie pokazuje?
Zaraz sprawdzę właśnie.
Pusta mapa. Czekaj, zaraz zobaczę.
A to trzeba mieć więcej tych kartek i trzeba mieć lokalizującą, to trzeba mieć ten lokalizator, czy co to tam, nie wiem jak to się nazywa.
Zostaniesz tutaj?
Gdzie?
Tutaj w tym miejscu pozbierasz jakieś drzewo, ja pójdę zobaczyć na pustynię, czy coś jest, a jak jest, to cię zawołam.
No okej, ja sobie pokopię kobla.
Dobra, no to tu chodź, bo tutaj mam taką dziurkę jakby. Se zobaczysz tutaj, w tym miejscu.
Nie no, ja sobie pójdę gdzieś tutaj, bo może znajdę jakieś więcej rzeczy.
Może znajdziesz ten węgiel, to na pochodnie akurat.
Albo żelazo.
Tak. A ogólnie to chyba wezmę piasek. To przyda się na okna też, co nie?
No.
Ogólnie to ten odcinek będzie trwał 15 minut. Taki tak nagramy, no bo jest 14 minut, to pewnie niedługo będziemy się żegnać.
No chyba tak, nie? No ale to nagramy i tak niedługo drugą część, którą będziecie mogli zobaczyć na moim kanale.
No. Tak. Spróbuję podlinkować.
Damy w opisie.
No. Myślałem, że to wioska, ale to są drzewa. Takie podobne. Ogólnie to jest... Poszedłem kawałek trochę mega daleko. Jest...
Ogólnie to mam żelazo.
O, to dobrze.
Zaraz je wykopię. Się podzielimy potem.
Mhm. To chyba w twoim odcinku może się podzielimy.
Tak.
No aktualnie tutaj nic nie ma, więc ja chyba wracam i też zacznę kopać ten coś, jak znajdziesz. Jak znajdę.
Okej.
<clears throat> No.
Dawaj, może idealnie do pożegnania się tam złapiemy.
No akurat jest 15 minut i 33 sekundy, to no
Jeszcze intro to będzie tak z 17, tak myślę.
ten. Ja muszę szybko, no może nagrajmy trochę dłuższy odcinek, jako 3 wpadki czy coś takiego. Tak. No 17 minut to może być nawet, albo 18 się zobaczy ogólnie. Gdzie ty jesteś w ogóle, bo się chyba zgubiłem.
Ale mały konik, musisz to zobaczyć.
Gdzie?
Ja jestem... No tutaj.
Poczekaj, bo ja tu znalazłem jakiegoś cave'a chyba. No pewnie.
Nie wiem, czy nie jesteś w moim.
Taki długi? I widzę węgiel.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
No jakimś... Żelazo widzę. I pająka.
Czekaj, sprawdzę, czy nie jesteś w moim.
I co? W twoim?
Czekaj, bo muszę dojść tam. Nie, chyba nie.
Nie? To gdzie ja jestem? Gdzieś poszedłem, ale gdzie?
Znaczy ogólnie ja teraz mojego cave'a nie mogę znaleźć i widzę.
Ale czemu nie mogę zrobić tego? O, mogę. Nie mogę zrobić stołu już tego rzemieślniczego. <laughs> I kit. Rzemieślniczy. Ogólnie to mamy już dobry progres, bo mamy już żelazo. To jest naprawdę dobrze. Możemy się podzielić.
No.
Bo ja już... O! Myślałem, że wpadnę do dziury, ale coś, nie wiem, coś się zbagowało, ale to nie była dziura. Sorry za te krzyki.
<laughs>
To nie było celowe. Ja myślałem, że gdzieś wpadłem, bo przecież mam 1 HP. Jedno serduszko.
Jakby co, też mam węgiel.
No. Okej.
To tak dużo węgla.
Chyba się żegnamy i się widzimy na odcinku u ciebie, co nie?
Tak, myślę, że tak, to będzie najlepszy pomysł.
No to wpadajcie po tym odcinku, jak obejrzycie do Mroczka. Tam w opisie damy ten nazwę lub linka poddamy. Nie? To cześć, pożegnaj się z widzami.
No, siemanko.